Holo, Boże święty, Lucario Holo!
Zaczęło się! Zaczęło się! Zaczęło się!
Otwierać?
A, a,
Un-
Dawajcie!
ale, ale, ale witamy się z kimś, czy...
Unboxing boostera Lucario Holo? Ej, ale musisz mi... Z kim się witamy?
No to witamy się z widzami, z widzami.
Z kim się witamy?
A kto, kto tu jest w ogóle?
Z, ej, po, specjalne pozdrowienia, specjalne pozdrowienia...
Jak się nazywasz, użytkowniku?
Wulpi. Ja jestem Wulpi i robimy unboxing specjalnie dla Emahela z wielkimi pozdrowieniami dla Emahela.
I dwudziesty trzeci odcinek Revival On Air, specjalnie dla Ema Hela. W tym roku na żywo.
Pyrkonu. Ej, ale jak ja otworzę, nie, to musisz mi zrobić jedno.
Pyrkonu!
Bo ja nigdy nie pamiętam, jak się przekłada te karty, to mi przełożysz.
Dobra.
To ja wezmę aparat.
Na dwa fronty jedziemy?
Na, na dwie kamery, to będzie trzy D.
Dobra! Dobra! To dajesz.
Muszę trochę tu tego.
Ogólnie, yy, po, co, co my tu mamy, tak? Polski booster, pok, Pokemon, tak? Trading Card Game.
Dlaczego jeszcze nie zacząłem?
No dobrze.
Pokemon, tam jest ładnie napisane.
A nie, bo nie ma C, rzeczywiście. To, to w jednej podróbie miałem, okej.
Ty masz jakie H D? siedemset dwadzieścia czy, czy
Ja
Jezus, ale
większe?
nie wiem jakie mam.
Ale tak, żebyście widzieli, nie?
Full H D jest napisane.
No to...
Okej. Okej, czyli robimy unboxing, tak jeszcze...
Gówno widać to, bo za ciemno jest. No.
Jeszcze raz, tak?
Cicho, jedziesz.
Nie, ja jestem Wulpi, dzień dobry, witam wszystkich. Robimy unboxing yy, boostera, którego przez trzydzieści cztery lata nie otwierał Hikomikos. Pokemon Trading Card Game, Diamond and Pearl Mysterious Treasures, Diament i Perła, tajemne skarby, dziesięć kart uzupełniających, tak? Wyprodukowano przez Pokemon kropka com, jest znaczek C E, oficjalny, wszystko pięknie, ładnie.
Kompatybilność elektromagnetyczna.
I, i, I przypominam, trzydzieści cztery lata ten booster czekał na otwarcie na Pyrkon dwa tysiące czternaście, tak? Macie nożyczki? <laughs>
Do paznokci.
O, dobra, nie zauważyłem, dobra, czekaj, żeby nie było widać. Oczywiście ja nie umiem otwierać boosterów. Ty mi, ty mi teraz przekładasz karty, bo ja tego też nie umiem robić.
I krzyczymy Lucario Level X.
Chciałem to zobaczyć.
Eins, zwei, drei und eins, zwei.
Dry.
Dobra.
No to nie, nie, nie.
Je, jest podjara, podjara. Ja, czekaj!
Co to jest?
Czekaj, Remoraid! No ja otwieram, odejdź!
Nie mogę.
Remoraid, a z tyłu, cóż to za niespodzianka, to to Daily! Ale zobaczcie, on ma gryzienie, lśniący kieł dziesięć plus, jeśli na Pokemonie znajduje się co najmniej jeden żeton, to zadaje dziesięć plus. Ja, do...
Uuuu.
O, pełen serwis. I proszę państwa, Aron, Jezus! Aron! Z, pla z plasteliny!
Boże! A, słyszał się!
Z plasteliny, ale...
Jezus Maria!
Ale zobaczcie, on ma słabość na ogień.
Karta z Pokemonami! A, Boże, jak, jaka ekstaza!
Ale dobra, ale Jezus, emocje, emocje sięgają zenitu, ja już po prostu nie mogę na trzy jakiś, na trzy.
Ekstremalna
Trzęs, Jezus, sto H P! Jezus! Dobra.
Ochłoń! Bo ci cukier skoczy.
Jezu, Jezu, nie mogę, nie mogę. Kro... K... Srogong! Ej, o Jezus! Przerażający dźwięk. Ten atak nic nie robi! Wodny, jakiś wodny, już to widzę. Devgo, Dewgong!
Diugo!
On...
Devgo!
<laughs> Ej, i teraz co? I to już będą teraz te, te?
Je, jeszcze, jeszcze.
Te... Ale poczekaj, bo my tu już mamy czterech koksów, nie? Jeszcze mówisz, że nie będzie, czekaj. Już będzie Uncomon!
Jeszcze.
Dodrio! O! Potrójny wykop! Dobry jest, jest dobry, jest, jest, mi się podoba, dobra, okej. I teraz, proszę państwa, emocje psychiczne.
Ostatni, ostatni
Uno! Wy, wyposażenie!
Nie!
Wyposażenie.
Jakie że tu jest Z?
Ale ostatnia karta!
Faktycznie wyposażenie.
Jakie ostatnie, przedostatnia?
Prze, to już dalej będzie reverse.
Reverse, Jezus, Jezus Maria, czekaj, czekaj, czekaj.
Mam tu koszulkę, zobacz.
I ja zacz nie używano w ogóle. One, one te karty trzydzieści cztery lata czekały na to.
One mogły się rozpaść.
I ten Unown trzydzieści cztery lata, a literka E czekała na nas. I teraz, a teraz to teraz będzie reverse, tak?
Możesz... Tak.
Jezus, Jezus, Jezus. Stadium, ja, granica, ja! Zabrał mi karty, co za koleś, nie wierzę.
Zabieram to.
Zobaczcie, jak się świeci, jak psu jajca, zacz. Zacz to. Ta karta po, po zagraniu zostaje w grze. Czy ty, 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 ty to czaisz w ogóle?
Widzę tęczę tam.
Te...
Tęczowa karta.
<laughs> Żeby nam tu nikt nie przyszedł nas skopać za karę, nie? I teraz co będzie? Teraz będzie rarek jakiś, tak?
Rzadka.
Proszę państwa, Pyrkon dwa tysiące czternaście.
To jest twoja chwila prawdy. Pom.
Tak.
Ten rarek, ten rarek to będzie to. A Abomasnow! A on nie był wodny? <laughs> No dobra, to... Abomasnow nie holo, Boże święty!
Pływać nie potrafi.
<laughs> Nie, ale on był lodowy, tak? Zabrali mi kartę, to było... Polecam Adam Małysz, nie? Lucario Holo, Boże święty. Lucario Holo, Moltres Reprint!
Lucario. Moltres Reprint!
Po prostu to byłem ja, Adam Małysz.
To jest super mega rzadka karta i to jest Moltres Reprint!
Tyle emocji. To było coś, to było coś pięknego po prostu.
Okej. To jest film.
Dobra, teraz dla mnie leci jeden zatan.
Za, zatrzymaj te karty na pamiątkę.
Dziękuję ci bardzo, dobry człowiek, ale stadium mogę ci oddać, bo stadium...
Gówno słychać to.
To daj mi stadion, ja bym...
Chociaż dobra, mogę.
Ja?
Nie, nie, ty nie, bo ty się kłócisz z nim za dużo. A ja ci mogę dać to w nagrodę, o.
Daj mi... <laughs>
Ale po
Dziękuję.
Daj mi Yveltala.
prostu...
Który to jest event to?
No, taki ze skrzydłami dziwnymi w kształcie litery
Nie, to
Nie, ja nie po...
Y.
jest mój, moja najlepsza postać X Y.
Podwójne uderzenie kantem. Ej, ale to trzeba zgłosić, że ten Unown jest źle zrobiony. Gdzie on był? Gdzieś mi zajebaliście już Unowna.
Już Hikomikos.
Z literą E był źle zrobiony, niedorobiony. On miał, on miał błąd, to trzeba zgłosić. Ten, no zobacz. No zobacz, on ma błąd. <laughs> Ewidencyjnie wyposażenie.
Zrobię zdjęcie.
Wyposiadzienie.
Ej no. Anony kiedyś zbierałem, ale...
No ja nadal zbieram Unown.
Tak?
No.
Ja kiedyś zbierałem. Dużo ich miałem dosyć.
Chyba E nawet nie mam. Czekaj, mam O, I, G, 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 A.
Trzym. Nie wierzę.
Nie mam tego, pokaż.
No to daj, za Yveltala się zamienimy.
Nie.
Boże święty Chansey.
Tak dużo.
No to nadal jest fajne. Ej, ja mam jakiegoś Pyrkona White Feraligatora? Chyba mam.
A, moja noga!
Dobra, za tamte pogięte mogę sobie wybrać jeden booster i otworzymy.
Zajebiste są.
Nie!
Nie.
Otworzymy go teraz.
A jak się włącza lampę, żeby...
Dla... Dla twoich fanów!
Nie wiem.
Ja nie mam fanów.
To teraz koreański z koreańskimi słowami.
Masz dużo fanów.
Nikt nie, lo- nikt nie ogląda moich filmików.
Jak to nikt kurwa nie ogląda twoich filmików?
E, e,
Czy jesteś porąbany?
Przefarbuj się na czarno, będziesz fajne emo.
czekaj. <laughs> E, powiedz mi, ja ci dałem jakieś koreańskie boosterki?
Nie.
Bo ja chyba zapomniałem o nich.
No nie dałeś, miałeś coś tam dać, ale nie dałeś.
Poczekaj.
Szukając nowych Pokemonów, możesz natknąć się na tajemne
Ale dorzuciłeś mi.
A kolejne otwieramy?
skarby. Poszukiwania... <laughs> Co mało ci wystarczy.
Ale dałeś mi za to...
Ja już tych emocji nie wytrzymam!
Level Xa mi dałeś jednego.
Ej,